Dzień dobry, mówię dzisiaj sobie i przytulam się o poranku. Z wdzięcznością patrzę na całe moje życie. Jestem wdzięczna za moich rodziców i za cały mój ród. Jestem wdzięczna za wszystkie wydarzenia w moim życiu, które dały mi moc, siłę i powód do działania. Jestem wdzięczna za bycie mamą. To dla mnie wielki zaszczyt, że moje dzieci zechciały przyjść właśnie do mnie. Jestem wdzięczna za wszystko, co robię. Nie oceniam siebie. Nie ganię siebie za nic. Wszystko, co ma się wydarzyć na mojej drodze, właśnie w taki sposób się wydarza. Jestem pięknym przejawem obfitości na ziemi. Każdego dnia przytulam siebie i dziękuję sobie za moje bycie. Jestem pięknem, jestem mocą, jestem obfitością, jestem bogactwem, jestem dobrostanem, jestem dobrobytem, jestem zdrowiem, jestem siłą, jestem mocą, jestem wszystkim. Kocham siebie, kocham Ciebie i kocham wszystko, co się wydarza.